Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Ze mną Marta Linkiewicz.
Cześć.
Witam.
Cześć, cześć, cześć.
Mocny uścisk.
Tak? Możliwe, możliwe.
Rozmawiałem z Ewą i powiedziała, że próbowała jakby wyciągnąć z ciebie starą twoją postać, jeśli chodzi o, o freak fighty, czyli taką zadymiarę z krwi i kości. No i powiedziała, że jesteś jakaś oporna, że nudna i to, co powiedziała jeszcze na konferencji, ale tego nie będę cytował.
Mhm. Um, no ciężko wyciągnąć ze mnie tą starą Martę, bo tamta dziewczyna była, kurwa, na ostrym, na ostrej imprezie cały czas. Wiesz, co mnie tak pobudzało? Pobudzało, pobudzały mnie narkotyki i alkohol, no kurwa. Więc...
Których teraz już nie ma w twoim życiu.
No nie, no, jakby...
Ale nie ma, nie ma, czy nie ma trochę?
Ale co, o co ty pytasz teraz?
No, że nie ma w twoim życiu, powiedziałeś, że pobudzały cię narkotyki i alkohol.
Teraz y, pobudza mnie tylko... Co mnie pobudza? Hektolitry kawy mnie pobudzają.
To chyba mało wypiłaś.
Eee,
Zdaniem Ewy.
ze cztery wypiłam, ale ja po prostu jestem taka stonowana i no nie wiem, no nudna kurwa, no za dużo trenuję, wiesz. Po prostu...
Ale to też przyszło z wiekiem takie już ustatkowanie, czy, czy chciałaś się zmienić i już nie chciałaś?
Tak, tak, bo... Za... Nie, za... zauważyłam, że osoby, które lecą piecem w młodym wieku, tam ja zaczęłam imprezę, jak miałam piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat, to była impreza, no to mm, później jakby, mm, wiesz, no mam dwadzieścia sześć lat i się już wyimprezowałam, no mi się już nie chce. Mi się już nie chce, czuję się jak stara baba wewnętrznie. Eee, I jest mi z tym okej, no.
Bo Ewa powiedziała, zadeklarowała, że na, na następnej konferencji, czy na face to face na pewno wyciągnie z ciebie tą starą Martę i będzie, będzie, będzie cię poddymiać. Jak ty się do tego odniesiesz?
Aha. No, możliwe, że sobie bardziej podyskutujemy, bo ja teraz nie zagłębiłam za bardzo tematu, nie zagłębiłam za bardzo tematy Ewy Brodnickiej.
Udaje się? Do mnie.
E, e, nie, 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 bardziej chodzi o to, że niegrzeczna z niej suczka.
Czy nie wiesz, co to jest?
Um, I różne historie, różne historie się dowiedziałam, jak zeszłam z tego panelu odnośnie, oj, odnośnie, e, odnośnie właśnie tych penisów.
O jakim charakterze historii?
Może Ewa pyta o te penisy dlatego, że e, właśnie tak bardzo uwielbia penisy, szczególnie swoich promotorów. Um, no i co? Więc tak, no na pewno ta druga konferencja będzie wyglądać zupełnie inaczej. Tylko po prostu muszę się dowiedzieć e, więcej.
Szczegółowo.
Tak, tak, muszę się dowiedzieć więcej rzeczy, bo e, słyszałam, już usłyszałam wiele.
Widzę, że taka iskierka się pojawiła w twoim oku. Jak to zaczęłaś mówić.
No, no.
A to były grube tematy?
Bardzo gruba, no.
Bardzo grube. Czy wiesz, ja tam nikomu, nikomu do łóżka nie wchodzę, ale skoro są to rzeczy, o których wiedzą, wiedzą prawie wszyscy. Ja jestem taka, że, że widzę tylko czubek własnego nosa i nie interesuję, nie interesuję się życiem innych. No ale skoro to freak fight i ma być show, no to trochę pokretuję i wyciągnę jakieś brudy.
Zdradzisz jeszcze coś więcej, jeśli chodzi o tych promotorów?
Em, słyszałam, jest taki pan, który nazywa się Mario, Mario, jakiś Mario, Mario Boschini, by, ty wiesz, o kim ja mówię?
Okej. Nie, nie mam pojęcia. Nie, nie, serio, nie wiem.
Eee, generalnie chodzi...
No pewnie ludzie będą wiedzieli.
Tak, ludzie na pewno będą wiedzieli, bo właśnie kolega wysłał mi wideo na, na YouTubie z tym panem. E, nie, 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 generalnie, no tak jak powiedziałam, każdy może się bzykać z kim tam chce, tak?
Ja myślałem, że jakieś inne. <laughs> No, oczywiście.
E, ale... Nie tam, słuchaj, zobaczysz. Oglądaj konferencję, no.
No ale co z tym, <laughs> co z tym Mario? Bo zaczęłaś i...
Zobaczysz w komentarzach, bo na pewno ten, kto wie, ten wie. Ale tak jak ci powiedziałam wcześniej, chodzi o bliskie stosunki seksualne ze swoimi promotorami.
Czy myślisz, że, czy pytam, czy twoim zdaniem właśnie ten przekąs, który powiedziała, że ty jesteś tam nie do bzykana czy coś takiego, właśnie to jest takie jej kompleks na przykład? Czy twoim zdaniem?
Nie, wydaje mi się, że to był jej kompleks, po prostu chciała mnie jakoś zaatakować i chciała po prostu wyciągnąć ze mnie em, troszkę takiej, e, wiesz, energii, a trochę agresji, no.
Mm.
Ale czy ja jestem niedoruchana? Nie, nie, ja jestem doruchana. Mam chłopaka, mam chłopaka yy, i no, przesadzamy trochę, wiesz, yy, czasami. No, na pewno będę musiała wrócić na celibat przed walką, bo nie mogę się zbytnio zbrędzlować. <laughs> Muszę, muszę wyjść, yy, muszę być bardziej agresywna.
Mam nadzieję, że nie dojdzie do żadnej kontuzji przed walką.
No właśnie, właśnie. A nie mogę być tak zbytnio zaspokojona.
A podobno, <laughs> podobno, podobno sportowcy, wiesz, przed walką muszą w celibacie, nie? Że na nogi podobno źle działa, tak słyszałem.
Tak, to prawda. Słysza, słyszałam, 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 słyszałam właśnie o tym celibacie.
Nie wiem, bo nie jestem sportowcem.
E, no będę musiała sprawdzić, bo um, no tak, no człowiek jest bardziej agresywny, tak, a ja tak, potrzebuję tej agresji.
Potrzebujesz tej agresji?
No ja jestem po prostu spełniona, no.
Czyli, no właśnie chciałem powiedzieć, czyli jeśli na konferencji dzisiaj byłaś spokojna, to można wnioskować, że...
Mo- można wnioskować, że po prostu e, mam chłopaka.
<laughs> No to okej.
No i tyle. E, no.
Dobra, to chciałem jeszcze zapytać o, o tą starą Martę jeszcze, po, powróćmy do tego tematu, bo cały czas mam przed oczami twój wywiad z Wuwuniem tam nad rzeką, jak nagrywa, nagrywaliście.
O, wow.
No i teraz wiadomo, że to jest zmiana o sto osiemdziesiąt...
To był, to był e, pierwszy mój chyba taki publiczny wywiad, który był e, mocny i e, jest taki smaczek, że ja na ten wywiad przyszłam prosto z imprezy.
No to już mówiłaś tam.
Przyszłam prosto z imprezy E, chyba powiedziałam Wuniowi, że musi mi kupić piwko.
Kupił?
<laughs> Kupił, kupił. Kupił, kupił.
Pozdrawiamy Wuwunia.
E, tak, pozdrawiamy. No, mm, świetny jest ten, świetny jest ten wywiad i ma chyba kilka milionów wyświetleń, ale patola.
To jest jeden z najpopularniejszych, czy najpopularniejszych materiałów Wuwunia na kanale. Tak mi się wydaje, no.
Tak, wiem, wiem. Wiem, wiem, no. Tak, i rozumiem, że chciałbyś, e, żeby tamta Marta wróciła?
Nie, ja tak nic, nic takiego nie powiedziałem.
Ale na wywiadzie.
To Ewa, Ewa chciała, żeby...
Ale na, na wywiadzie tylko.
No, to Ewa chciała, wiesz, wydobyć z ciebie
Nie, ciężko jej będzie. Ciężko jej będzie. Tamta Marta jest zagrzebana żywcem.
żywcem.
Tak, no.
Dobra, to jeszcze ostatnie pytanie, czy zakończenie kariery przez Link, Lil Masti, yy, zawsze to mylę, przepraszam.
Tak, Linki Masti.
Z, yy, zakończenie kariery przez Lil Masti sprawiło ci przykrość?
Mm.
Tak szczerze?
Czekaj, poczekaj, podsłuchuję.
Co, co tam?
Słyszę, że Zusja jest crackhead. Czy ja dobrze usłyszałam? Że Zusja? O. Że ja jestem słaba?
No, to nieźle.
Że ja jestem słaba? O, o, o.
Stara Marta, stara, stara Marta się odpala.
O, o, o. Dawno e, nikt mi nie powiedział, że jestem słaba. <coughs> Masz to nagrane? Okej. E, dobra, jakie, jakie było pytanie? Dokończmy to.
Yy, czy zakończenie kariery przez Lil Masti sprawiło ci przykrość?
Czy zakończenie kariery przez Lil Masti sprawiło mi przykrość? Nie, nie sprawiło mi przykrości. E, jakby totalnie rozumiem to, że kobieta jest w pewnym wieku i po prostu chce się, em, chce się rozmnażać, no. Wiesz, o co chodzi? To ja tak samo, jak skończę trzydzieści, e, trzydzieści, dajmy na to trzydzieści pięć lat, będę chciała pewnie pomyśleć o założeniu rodziny. Ale tak jak powiedziałam, przed trzydziestką raczej nie. Po, po trzydziestce e, raczej na pewno.
To życzę ci, żeby wszystkie twoje plany się spełniły.
No, okej, em, no i co? I także tak. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję.
Najlepsze antyfakty.